Cześć, witam Was na kanale Ja i mój pies i zapraszam Was do dzisiejszego odcinku, który nosi tytuł Psi Niezbędnik. Sami wybraliście ten filmik na stronce na Facebooku i pomyślałam, że będę to robić często, ponieważ Wy to oglądacie i Wy będziecie pisać, co Was tak naprawdę interesuje. Więc dzisiaj, żeby już nie przedłużać, wszystkie linki, o których będę mówiła w filmiku, będą na dole, w opisie, więc zapraszam serdecznie do oglądania.
Punktem pierwszym jest obroża.
Obroże są najlepsze skórzane. W zimę sprawdzają się świetnie odblaskowe, ponieważ gdy na przykład spuścicie psa, widać tą jego kark i wy dzięki temu go zobaczycie. Kolejna rzecz to szelki. Szelki są najlepsze tutaj, które mają wyściółkę tutaj na brzuszku i są takie wygodne dla psa.
Trzeci punkt to jest adresówka.
Adresówka też jest bardzo dobrą rzeczą. Gdy spuszczacie psa często ze smyczy, on może Wam uciec. I to jest właśnie dobry pomysł, ponieważ gdy go właśnie spuścicie i on by Wam uciekł, na tej adresówce pisze jego imię i Wasz numer telefonu.
Kolejnym punktem jest smycz z dwoma karabińczykami.
Dla mnie najlepsza jest właśnie smycz z dwoma karabińczykami, ponieważ jest najwygodniejsza.
Kolejnym punktem jest linka treningowa.
To też jest bardzo fajna rzecz, w szczególności do nauki przywołania.
Punktem kolejnym są zabawki behawioralne.
Na przykład fajną taką zabawką jedną z nich jest kong, kula smakula, piłka na sznurku, sznurek. Jeżeli wasz pies niechętnie bawi się sznurkiem, wystarczy, że namoczycie ten sznurek w bulionie albo w środek weźmiecie, włożycie jakiś pyszny smakołyk.
Kolejnym punktem w psim niezbędniku jest bidon.
Bidon najlepiej sprawdza się latem, gdy na przykład idziecie na jakiś długi spacer lub jedziecie gdzieś nad wodę, nad zalew czy nad jakieś jezioro, to psowi może się zachcieć pić, a żeby nie pił tej brudnej wody z tego brudnego zalewu czy Wisły, można wziąć mu bidon.
Kolejny punkt to saszetka na smakołyki i kliker.
To też jest bardzo fajne, że nie musicie tych smakołyków szukać gdzieś po kieszeni, tylko wystarczy, że weźmiecie sobie, to są takie fajne regulowane pasek i kliker do tresowania psa.
Dziewiątym punktem jest legowisko i kocyk.
Tak, legowisko najlepiej, gdy pies wstanie, zmierzycie go i dodacie mu jeszcze kilka centymetrów. Wtedy po prostu łatwiej będzie Wam dobrać to legowisko i jemu będzie wygodniej, gdy się rozciągnie. Fajnym legowiskiem jest również taki, który ma który można zdjąć pokrowiec ze ściąganym pokrowcem, ponieważ fajnie można to wybrać.
Wyprać. No to do legowiska pasuje również kocyk. Fajne kocyki są w sklepach dziecięcych, kosztują 30 zł chyba. Mięciutkie takie.
10. punkt to są metalowe miski na stojaku.
Metalowe są najlepsze lub porcelanowe, ale porcelanowych bym Wam nie polecała, ponieważ mogą się stłuc, a plastikowe prześmierdną jedzeniem. Nawet gdy macie pieska rasy York lub
Shih Tzu.
gdy są takie małe, to też fajnie by było, gdyby on miał ten stojak, ponieważ może taką fajniejszą postawę przybrać.
Punktem 11 jest pudełko na karmę.
Tak, żebyście nie musieli trzymać jakiegoś wielkiego tam pudła gdzieś, załóżmy w kuchni, jakiejś tam saszety takiej wielgachśnej na tym, w kuchni. Fajnie jest kupić po prostu taki pojemnik.
12. punkt to jest kurtka nieprzemakalna na zimę.
Tak, ta kurtka jest tylko i wyłącznie na zimę, żeby psowi było ciepło.
Kolejny punkt to jest
Środki pielęgnacji.
szczotka,
Szczotka, no jak szczotka.
szampon,
Zależy to od, czy wasz pies ma sierść, czy też włosy i zależy jakiego jest koloru.
no i ostatni to jest ręcznik.
No przecież po kąpieli trzeba psa wyprać. Przepraszam, wytrzeć. Jeżeli filmik Wam się podobał, zachęcamy Was do polubienia naszej stronki, jeżeli chcecie być na bieżąco, jak również naszego kanału na YouTube i kliknięcia
Subskrypcji, kciuka w górę.
kciuka w górę, jeżeli podobał Wam się filmik. Na dzisiaj to tyle. Cześć!
Narka!